Gdzie to może być? Mieszkańcy Biadolin. Wiecie, gdzie mieszkają Raszkiewicze? Tam była poczta, a jeszcze wcześniej w 1901 roku powstał pierwszy murowany dom w Biadolinach Radłowskich, w Biadolinach Szlacheckich. To jest ten dom. Obecny układ stacji, stacja by była dużo, dużo dalej. Tu widać, tu może nie bardzo widać na tym zdjęciu, nie bardzo, powiem Wam szczerze,
W tą stronę stacja.
Samoloty tak patrząc, no z było widać.
potrafię go rozciągnąć.
Tak, tak.
To będzie samoloty, bo tu ma z 4, 5 metrów.
To jest stary budynek
Tak patrząc na zdjęcia na ludzi.
albo jakiś dworca, ewentualnie jakiś magazyn. Nie mamy zdjęć z tamtego okresu, więc trudno nam dojść.
Nie, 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 nie.
Jeszcze, jeszcze. Nie, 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 to my za chwilę będziemy się bawić. Tu jest tak na zakończeniu. Czwarta?
Za 15.
O. Tutaj mamy zdjęcie z lotu ptaka. To jest Kisielina. Moja młodzież wie, co to jest Kisielina, wie, co to jest Facebook. I jest tam drugie zdjęcie, nie wiem, gdzieś mi uciekło, ale zaraz go Państwu pokażę. Jest zdjęcie samolotu i na jakimś wiadukcie stoją żołnierze. I albo to jest wiadukt nad Kisieliną, albo tu wcześniej mamy taką koło tartaku. I tam też jest na podniesieniu, są zrobione barierki. I pytanie, czy w zapisach historycznych, że to jest w Biadolinach Radłowskich, to jest to miejsce, bo też nie mamy dokumentacji, czy ten meander Kisieliny był taki, bo po drugiej stronie jest też zalewowe.
Bo w jednego lotniska jest na nas. Bo powiem ci, to było przesiadki lotnictwa, takie rzeczy tam. Tak, to by było, tylko trzeba to
Czy to zostało zmienione? Czy na zdjęciu kolejnym widzimy to?
Albo w lotnictwie. Dałem, że mogą mieć magazyn lotnictwa.
Powiększymy. O właśnie.
O, no to jest ten most.
O tym mówię.
A wiadukt to tamten był.
O tym mówię.
Mhm.
Tutaj ukłon piękny.
Super zdjęcie.
Czy tam, gdzie myśmy się jadąc zatrzymali i dyskutowaliśmy, ja bym była bardziej skłonna, że on jednak jest po stronie Biadolin Szlacheckich.
A gdzie to jeden wylądował, a drugi się rozbił. Tak wygląda, że to lotnisko, nie? To, że to wylądował.
Raczej na pewno, dlatego że na Biadolinach Szlacheckich Niemcy mieli swoje rzeczywiste lotnisko, takie z prawdziwego zdarzenia. Ponoć teren tam był, więcej terenu było.
Tylko właśnie, kolejne pytanie, bo rów melioracyjny, nad którym jest zrobiony ten most, on też idzie w zakolu. Czy od drogi, od ronda wystarczyłoby, no to były małe, lekkie samoloty, to pewnie by mu wystarczyło. Ja jestem skłonna wierzyć, że to jednak jest na tak zwanych przymiarkach. Tu mamy
Nie będę szukał, gdzie to są zdjęcia.
właśnie podział. Granica Biadoliny Szlacheckie, Biadoliny Radłowskie. No, z tej mapy to niewiele będzie widać. Albo lotnisko by było tutaj, albo lotnisko by było tutaj. Wejdę w mapę w Google'ach i postaram się poprowadzić Państwa i pokazać, jak to wygląda, bo w tym miejscu by się rozbił ten samolot.
Książeczkę widać Dużo tego takich ilość 100 sztuk trzeba na Tu zrobić wystawę,
Żołnierzu, odpocznijcie.
Pilnuję cywilów.
tu parę zdjęć,
Ktoś pilnować musi.
za 2 lata nikt nie będzie wydawał, tylko teraz. Właśnie takie lokalne, niedużo tego zostanie w bibliotece z 10-15 albo
To moja wnuczka.
taki tylko 10, a nie jakieś pierdoły.
Podobna do dziadzi.
Tak, oczywiście, zostaje pamiątka.
Swój dom to mogę pokazać, żeby nie było, prawda? Wracamy na cmentarz.
To jest drugi murowany w Biadolinach.
To jest dom, który powstał w 61 roku, rodzice się wprowadzili, więc to jest już czas
Autoprodukcja najważniejsza.
Czyli jakiś piąty.
powojenny.
Piąty, tak, o, pomyliłem się.
Tak, wracamy z mojego domu. Idziemy sobie. No idź. No troszkę techniki i bibliotekarka się zgubi.
No, trzeba prawo jazdy zabrać. Kategorię B do cofnięcia.
Ten budyneczek
Nie jeździ się po pijaniu.
To jest już za tym, wszyscy, którzy mieszkają w Biadolinach, wiedzą, że były, myśmy na to bunkry mówili. Po obu stronach, tutaj za tym domem państwa Rofałów, tam są takie ogromne zbiorniki. Myśmy nigdy jako dzieci nie wiedzieli, do czego to służy. Nie wolno tam było wchodzić. Z tej strony jest, z tamtej strony jest. Wcześniej, jak zaczyna się ten prawdziwy las koło mojego domu, tak począteczek jest taki przepust pod torami. Po drugiej stronie też były jakieś zabudowania i też były zbiorniki. Mama opowiadała, że tam był zbiornik do, no bo wiadomo, że dawniej lokomotywy to parowozy. Że stamtąd to były studnie i zbiorniki do parowozów. Idziemy dalej. Pewnie jacyś archeolodzy by mogli coś zbadać, ale jak to kolej wzięła się za remont i wszystko zniszczyła bez badań. Więc... Dzień dobry, Tereniu. Zapraszamy, zapraszamy.
Już wtedy były rozpryskowe?
Zaraz dojdę do tego żółtego domu, który kiedyś był tym pierwszym murowanym. Najprawdopodobniej samolot się rozbił gdzieś tutaj, bo z wspomnień dziadzia mojego czytelnika wynika, że na polu państwa Rzepków, że kazano ludziom go pchać i podejrzewam, że on się wywrócił w czasie pchania, ale tu mamy fachowca, który nam pewnie to jeszcze lepiej pokaże.
Ludzie poumierali przecież.
Ktoś mu pomógł, że się wywrócił. To moc
No, rośli chłopy tu byli.
Nie, nie. Za rzeką mu zaczynali pomagać już na wysokości Tarnowa.
Ludzie mieli więcej siły.
To na pewno.
Tam nawet tam.
No. Prawda? Ale ja na torach, ja nie tylko na cmentarzu, ja również na torach się wychowałam. O, witamy pana burmistrza, zapraszamy. Jeszcze nieoficjalnie, ale już zapraszamy.
Properową. Taką parę skręcił, tutaj jest rzeczy się
Nie, pieniążki spłaszczaliśmy sobie na torach. Myśmy mieli tak to opanowane do perfekcji, że wkładaliśmy pod ostatni wagon.
Przetarg na bohaterstwo, ludzie się z bezrobociem,
Znaczy jak po czego?
Tak, pociąg wjeżdżał na bocznicę, myśmy podkładali pieniążki. No jakieś atrakcje musiały być. Zapraszamy, zapraszamy.
Ostatni był najcięższy.
Nie wiem.
Cześć.
Panie burmistrzu, będzie panu lepiej, ale zapraszamy. Witamy panią Grażynkę, tak? Jeszcze mamy 6 minut na
Przepraszam.
integrację.
To jest rana.
Jest pocisk.
A miałem tylko wcześniejszy model właśnie używany na torach do
Nadal teren forteczny.
Tak samo w tor, tylko że akurat w tym terenie były późniejsze modele używane. A wcześniej do obrony fortu były takie podejrzewam, że coś tego typu, a późniejsze to się tam za dużo te ciężkie.
Dobrze jest, bardzo dobrze.
Może 1% tego, co
Ale
nawet może mniej.
Prawdziwy patriota.
No 30 lat zbierania to proszę tego.
Patenty.
Przechodzisz.
To jest choroba.
Mam podobne. Znaczy, że dobrze w polu pracowałem.
Pierwsze łódki to już mnie zainspirowała i znalazłem w Mieszkowie. I z tego się zaczęło.
Tutaj mamy widok z drogi asfaltowej.
Ósmy rok, to jest.
No przepytam.
Pierwszy polowanie na
To jest rana nasadkowy właśnie. I były takie, że można było rzucać starą patent jakby ten, rzucało, a ten był akurat
Robiono go z płukanym młotkiem. No, pokażę ci
i on taki kręg przychodził.